Tomek, pokaż się.
Ja.
Jeżeli szukacie coinsów do FIFA Ultimate Team z dowolną metodą płatności na każdą platformę, zapraszam do sologaming.pl. Przy kodzie DEV macie 5% zniżki. Polecam. Cześć, siemano wszystkim. Jako że dawno nie było żadnego challenge'u z FIFA, to będzie ten challenge, czyli po prostu kto traci bramkę, dostaje lepę z pianką do golenia w ryj. I to będzie taki jakby specjal na 1000 widzów. I jeszcze ogólnie będzie to tak wyglądało, że ja mu robię zmiany w składzie, a on robi mi. Tak wygląda mój skład, jak ja bym chciał, żeby wyglądał. I ci zawodnicy, którzy są teraz w tej jedenastce, muszą się znaleźć w meczu. Obojętnie, czy Messi będzie grał na bramce, czy na prawej obronie, czy gdzie tam, ale musi być na boisku. Dobra, to wymieniamy się padami.
Masz.
Dobra. To tak o. Kto jest najmniejszy tutaj? Isco na bramkę. No to wymieniamy się padami, startujemy, no. Bang!
Messi jak on wygląda, chłopie, w tym stroju. Debil. Dobra, gramy.
No ale startujemy, kurde, z Pepe, znaczy z Pepe, z Piqué i z Bravo będzie ciężko strzelić bramkę. <laughs> Patrz, co zrobił go. <laughs> Mathieu! Ja! Ja już myślałem, że będzie.
Kurde! Jaki bambus!
<laughs> Kto to w ogóle? Dani Alves!
Bambus, no.
<laughs> Dani Alves.
Kurno. Myślałem, że nie stracę, no.
Pierwsza lepa. Dobra, to widzimy się za chwilę w kamerce na dworze, jak Tomek zgarnia lepacza.
Co? Ale tak, żeby było widać, stary. Ja się ściemni, trzeba to grać.
11 minuta, to już placek poszedł, no.
Już mogę? Ho. Jeszcze w ustach to mam, stary. Od razu mi się przypomina, stary, takie zdjęcie, jak stoi murzyn z kremem Nivea i pisze, ale chujowy <laughs> ten Nivea robi jogurty. <laughs> Jest, kurwa!
Chujowy ty nie robi. Co to wali, chłopie?
O fuck.
O fuck. Kurde, teraz ja dostaję lepa.
Wystarczy tyle, czy więcej daj?
Starszy chyba, nie?
Gotowy? Czy na zemstę?
O kurwa.
Dobra, no.
No to lecim.
Co to było, stary? To była masakra. Jeszcze Casillas bramkę strzelił, chłopie. Czaisz to? Casillas. Holy fucking day.
No, póki co po jednej bramce.
No, powiem ci, kurwa, super to wygląda.
O, jaka skuteczność, stary.
Ja mam? Czy ty?
Nie, ogólnie, po jednym strzale i jedna bramka.
<laughs> Dobra, ciśniemy. No, rura, Pepe.
Nie, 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 nie!
Stary, jak Pepe strzeli bramkę! Jest, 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 kurde!
Nie, fuck!
Jest! <laughs> Stary, ta pizda Pepe strzeliła.
Pieprzony Messi.
Chociaż w sumie lubię Pepe. <laughs>
Ja!
Jest, jest, jest.
Nie tak dużo, ja przecież to mi pomaria rozwali.
Poczep tym. Słyszysz?
Co?
Poczep tym, żeby ten... No już nic teraz.
Get ready, bitch. Już? Pepe.
Kurde, Pepe i Casillas fest skuteczni.
<laughs> Drybler.
<laughs>
Nie, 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 proszę nie. Nie! Nie! Kurde no! Trzeba! <laughs> Dobra.
Kto to strzelił w ogóle?
No, jak to? No brawo, kurde. Brawo!
Claudio Bravo.
Brawo! No chyba starszy.
Tomek, pokaż się.
Ja. Iker, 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 niczym kurde Leo Messi.
Ja obronił to! Kurde, ja myślałem, że z każdej pozycji będzie puszczał. Ja, znowu to patrz!
Jezu, dziękuję.
Mateu!
Isko, dziękuję ci, Isko, kocham cię.
Ja!
Stary, tak dziwnie, bo nie słyszę, co mówię. Znaczy słyszę, ale tak wiesz. Nie, proszę, bro, Isko, kurwa, nie. Why? Why?
O kurde, aż się zakrztusiłem.
Spokój się.
No Vito!
Czemu tak lekko? Pokaż go.
Fuck this shit.
No nieźle. 67 minuta, 5 bramek. Jaki co to? Rykoszet był?
Stary, jak będzie gol. Jak będzie gol, Messi nie doskoczy, za nisko.
<laughs> Messi doskoczył.
Messi się w Neuera bawi. Jest, jest, jest!
Nie, nie, nie. Jaki shit. <laughs> Jak ty wyglądasz?
<laughs>
Jak ty wyglądasz, typie?
Dobra, pak Khedira wygląda. Dobra, daj pauzę.
Już.
Fuj.
I'm in love, big coco.
No, na mnie znów poleciało!
89. Stary, jakbym jeszcze jedną wbił chłopie, to bym chyba zwariował ze szczęścia, nie? Będzie życie albo stracę. Znaczy jak będzie... No nie! Jak ja mam niefart, ej, kurde, no do czego to jest podobne, stary, ej.
Nice.
Żenada.
Ładnie.
No.
<laughs> Nie doskoczył.
Żenada, stary, no ej. Kurde, Isko, ty pizdo. Messi tak powinien skakać, bo Messi ma 1,20 m w kapeluszu, no.
Tak. Pokaż się, Dawid.
Fuck. No.
Teraz Tomasz. No Tomek.
No to pięknie się skończyło. Zajebiście.
Nie da się pauzę, czy on się skończył po prostu?
Właśnie nie wiem, jak to się stało.
Nie wiem, chyba się po prostu po tej bramce już był koniec, mi się wydaje.
Chyba zapomnieliśmy. Yeah.
Dobra ludzie, to by było na tyle w tym odcinku. To będzie specjal na 1000 widzów, tak jak mówiłem. Później zrobimy jakiś specjal na 2000, nie wiem, czy związany z FIFA, czy może z czymś innym. Oczywiście jak się filmik spodobał, łapka w górę. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście więcej tego typu challenge z Tomkiem, czy z kimś innym, związanych z FIFA, czy z innymi grami. No i tyle. Dobra ludzie, dzięki za uwagę, trzymajcie się i nara.
Siemano.
Siemano.
<laughs>